Wspomniałaś o tym momencie, który się pojawił w twoim życiu trudnym i y, też mam wrażenie, że było wszystko powiedziane, ale ja chciałam zapytać tak jakby z drugiej strony, jak patrzysz na to z perspektywy czasu, tych już jednak trzynastu lat.
Mhm. Mhm.
Czy trochę to jest inaczej? Czy jakby męczy cię to, że ten temat gdzieś, mam wrażenie, cały czas przewraca się w, med- w mediach? Czy gdzieś już czujesz, że to jest za tobą? Bo to jest inne uczucie, myślę.
Um. Mm. Jak by ci na to pytanie odpowiedzieć? Wiesz, ja, y, ja nie ucieknę od, y, od stygmatu Smoleńska.
Mhm.
Ja, to, ja go mam po prostu.
Mhm.
Walczenie z, walczenie z tym jest y, trochę jak właśnie ta próba przesunięcia, przesunięcia ściany, która jest przed, przed tobą.
Mhm.
Tak, ojciec mojego syna poleciał w jedną stronę, z, będąc szefem ochrony prezydenta Lecha Kaczyńskiego, do Smoleńska, do Katynia właściwie, bo to był ich cel ich wizyty.
Mhm. Mhm.
I, i tak to miała być bardzo krótka podróż, on o osiemnastej miał być w domu. Tak, dwa tygodnie potem były drugie urodziny naszego synka.
Mhm.
I nie było taty na tych urodzinach. Mm. Ostatnio po raz pierwszy, pytasz, to już jest daleko, ja przez trzynaście lat zbierałam się do tego, żeby zajrzeć do skrzyń, w których są rzeczy Pawła. I otworzyliśmy je razem z Igorem, piętnastoletnim teraz, wyższym ode mnie o głowę, pięknym, wspaniałym, młodym człowiekiem, który z każdym, z każdym rokiem um, robi się coraz bardziej podobny do taty.
Mhm. Mhm.
Um, I okazuje się, że y, jego rzeczy, rzeczy taty są prawie dobre na syna. Nie, nie nałożył ich, po prostu przyłożył do siebie, zapytał, czy może przyłożyć kurtkę, yy, którą zachowałam.
Mhm.
I jest prawie dobra. A jeśli pytasz, czy ja już jestem daleko, za każdym razem pęka mi serce. Za każdym razem.
Kiedy zbliża się ta data, kiedy to jest?
Kiedy zbliża się data, kiedy, kiedy widzę w zachowaniach mojego syna dokładną kalkę zachowań taty, choć nie ma szans, żeby go pamiętam, miał niecałe dwa latka.
Mhm.